Każde wartościowe dzieło wymaga od człowieka trudu, cierpienia, tym bardziej dzieła Boże. Są one spod znaku krzyża. Przejść muszą próby, których doświadczył w swym życiu Pan nasz Jezus Chrystus. Tak było i ze Świętą Lipką. Nadeszły czasy rozłamu chrześcijaństwa. Reformacja jak pożar ogarnęła środkową Europę. Jej pierwsi zwolennicy nie byli tak łagodnymi i dobrymi ludźmi jak współcześni nam bracia protestanci. Po stronie katolików też niekiedy nie przebierano w środkach. Wrzała walka. Do głosu dochodziły w człowieku ciemne siły. Na teren Prus reformacja wkroczyła wcześnie. Sprzyjali jej dostojnicy krzyżaccy. Już w roku tysiąc pięćset dwudziestym piątym wielki mistrz Albrecht, ten, który kilka lat przedtem pielgrzymował z Królewca do Świętej Lipki, porzucił wiarę katolicką, złamał zobowiązania wynikające ze ślubów zakonnych i przeszedł na luteranizm. Państwo zakonne stało się księstwem świeckim. Protestantyzmowi oparła się wówczas diecezja warmińska. Święta Lipka leżała w państwie pruskim tuż przy granicy Warmii. Nadeszła więc dla niej godzina próby. Jeszcze przed oficjalnym przejściem kraju pod władzę zwolenników nowej wiary, tłum ludzi z Kętrzyna za wiedzą i zezwoleniem starosty Wolfa von Heidecka napadł na Świętą Lipkę, zniszczył kaplicę, ściął lipę i zniszczył wizerunek Matki Bożej. Ale zburzenie miejsca kultu nie zdołało zniszczyć pobożności wiernych. Oni wiedzieli, że w tym miejscu działa moc nadprzyrodzona, której skuteczności nieraz doświadczyli. Przychodzili więc na ruiny zarówno katolicy z Warmii, jak i przymuszeni do luteranizmu mieszkańcy Prus. Tutaj się modlili i składali dary. By temu przeciwdziałać, starosta wydał surowy zakaz udawania się na to miejsce, miejsce zburzonej kaplicy, a kiedy to nie pomogło, miał wystawić na świętym miejscu szubienicę. Kilku śmiałków prawdopodobnie przypłaciło życiem pielgrzymkę do Świętej Lipki.
Legenda głosi, że syn starosty Wolfa został we Francji skazany przez sąd wojskowy na śmierć w tym właśnie dniu, w którym wystawiono szubienicę w Świętej Lipce. Wstrząśnięty tym ojciec kazał usunąć szubienicę, lecz zakaz uczęszczania do ruin zburzonej kaplicy pozostał w mocy. Mimo to wielu pobożnych przychodziło nadal w to miejsce. Pielgrzymowano przeważnie w nocy, niosąc Maryi w dani światło jako wyraz najpiękniejszych uczuć. Najodważniejsi byli mieszkańcy Klewna i Worpławek, bo każdego roku w czwartek po Wielkanocy przychodzili gromadnie, by pomodlić się na ruinach. Ten smutny stan trwał ponad dziewięćdziesiąt lat. To naprawdę dość długo, bo czas życia dwóch pokoleń. Ale ojcowie przekazywali synom miłość do świętego miejsca będącego w ruinie. Smutny stan świętej Lipki nie dawał spokoju czcicielom Matki Najświętszej, zwłaszcza w przygranicznej Warmii. Modlono się i trwano w nadziei, że Bóg kiedyś znowu odbuduje mury Jeruzalem. Jakże dziwne są drogi Boże. Kiedy ma powstać rzecz wartościowa, Bóg przedtem dopuszcza klęskę. A ci, którzy mają stać się drogowskazem dla innych, najpierw sami popadają w ciemność. Na wszystkie niedole osobiste i społeczne popatrzmy jak na dobrą sposobność okazania Bogu, że Go kochamy.